Drodzy Państwo, słyszę, że wiatr dosyć mocno zaczął wiać pod narty.
Pięknie, pięknie Maciek Kot. No on pokazywał tutaj 104,5 metra w kwalifikacjach, potem 100,5 metra. Czwarta platforma startowa, a więc o dwie w dół, z szóstej na czwartą. No i popatrzmy, tutaj ta pogoda jest zmienna, ale rzeczywiście po skoku Maćka Kota, który wylądował na 106 metrze. Czy teraz Michael Hayböck, jak on sobie poradzi? No i widzą Państwo, zdecydowanie krócej, 85-86 metrów. Coraz mocniej pada nad Skalitem, 88 dokładnie. Do tego warunki, delikatnie z tyłu zawiewało do 27 miejsce. A w tej chwili awansować do serii finałowej. Przed nim jeszcze Anssi Koivuranta na 27 miejscu. No a na prowadzeniu trójka niezmiennie od samego początku. Kobayashi 90 ponad 5 metrów, reprezentant Niemiec 96,5. Mniej więcej tyle punktów odjętych co Kamil. Kamil minus 3,1 za wiatr, minus 3,7 zabrane Richardowi Freitagowi. No i jest na siódmym miejscu Richard Freitag. Kamil Stoch na trzecim. No i pozostał Robert Kranjec, dalej tak Tom Hilde, Severin Sauer, Paweł Karelin, a później Thomas Morgenstern. Prowadził Shiro Kobayashi trzecim, Władimir Zografski, Kamil czwarty czy piąty. No i Tom Hilde. Szybko, szybko, błyskawicznie ta pierwsza seria. Również dobry, również daleki skok. Myślę porównywalnie. Reprezentant minus 7 punktów prawie za wiatr. Plus 4,5. Jest Tom Hilde na szóstym miejscu. Kamil pozostaje na czwartym. Maciek Kot w tej chwili na miejscu ósmym. No i popatrzmy. Severin Freund. Już tylko czterech skoczków pozostało do końca pierwszej serii. Severin Freund tutaj w kwalifikacjach i będzie daleko, ale nie tak daleko jak Maciek Kot, nie tak daleko jak Kamil Stoch. 98,5 metra reprezentanta Niemiec. Ośmiu skoczków na razie złamało granicę setnego metra. Na szóstym miejscu jest Severin Freund, a więc wyprzedził Maćka Kota, przepraszam, który skoczył 106 metrów. Junichiro Kobayashi.
Robi plus za obniżoną platformę i jest na chwili Gregor Schlierenzauer. 2,5 punktu za Junshiro Kobayashim. Przepraszamy za zakłócenia, no ale te gęste chmury, ten rzęsiście padający deszcz, to jest przyczyną niestety tych zakłóceń. Paweł Karelin. Drugie miejsce w Wiśle. Tutaj nie tak dobrze, nie startował w kwalifikacjach, zaledwie 93,5 metra, ale teraz odpalił ten właściwy skok reprezentant Rosji.
Złamał 100 metrów czy nie? Jest!
Jest 100 metrów. No i Kamil Stoch na miejscu 10. A Junshiro Kobayashi, reprezentant japoński, cały czas pozostaje liderem. Dwa, ależ tam jest ciasno w czołówce. 2,4 punkty. Pół punktu przed Junshiro Kobayashim. Oto lider po pierwszej serii, oto zwycięzca konkursu w Wiśle. No i za moment zobaczymy klasyfikację po pierwszej serii. Zobaczymy również, ilu Polaków zobaczymy w serii finałowej. No, niekorzystne warunki. Nastroje wśród kibiców bardzo dobre, no ale nic trudno się dziwić. Kamil Stoch na miejscu siódmym, Maciek Kot na miejscu 12. No i oto klasyfikacja. Prowadzi Thomas Morgenstern, Junshiro Kobayashi, Karelin Schlierenzauer, Kranjec, Zografski na miejscu szóstym. Na miejscu siódmym powinniśmy zobaczyć Kamila Stocha. Za moment, mam nadzieję, to zobaczymy. Klasyfikację. Na miejscu siódmym jest Kamil Stoch, Takeuchi Freund, Hilde Stjörnen i Maciej Kot na miejscu 12. Kolejne noty polskich skoczków na miejscu 20.
Skoczkom kibicuje Grupa Lotos, generalny sponsor polskiego narciarstwa.